Wysłuchajmy ogłoszeń parafialnych na drugą niedzielę Adwentu. W liturgii Kościoła w tym tygodniu w środę wspomnienie świętej Łucji, dziewicy i męczennicy, w czwartek wspomnienie świętego Jana od Krzyża, prezbitera i doktora Kościoła. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy opieki Bożej i wstawiennictwa Matki Najświętszej. Szczególne życzenia składamy księdzu prałatowi Janowi Dziaskowi, który w sobotę będzie obchodził osiemdziesiąte piąte urodziny. Życzymy księdzu prałatowi zdrowia, sił duchowych i opieki Bożej na dalsze lata. Zapraszamy wszystkich parafian na roraty, które odprawiamy od poniedziałku do soboty o szóstej trzydzieści. W poniedziałki, środy i piątki są to roraty dla dzieci, natomiast we wtorki, czwartki i soboty dla starszych. Przy tej okazji przypominamy, że mimo trwającego remontu w kościele aktualnie wszystkie msze święte w dni powszednie i w niedzielę odprawiamy rano i wieczorem w górnym kościele. Nie ma w tym czasie mszy świętych w dolnej kaplicy. Zachęcamy, aby z kościoła zabierać poświęcone opłatki. Ofiary składane przy tej okazji są przeznaczone na świąteczne dekoracje oraz koszty remontu i utrzymania naszego kościoła zimą. Dzisiaj pojawiło się w naszym kościele drzewko dobroci. Zawieszone są na nim gwiazdki z wypisanymi potrzebami ludzi oczekujących na gesty dobroci. Można zabrać gwiazdkę i przygotować paczkę, którą za tydzień, czyli w niedzielę siedemnastego grudnia, przyniesiemy do kościoła i złożymy pod drzewkiem dobroci. Obdarowani będą mogli odbierać paczki tego dnia wieczorem osobiście w szkole katolickiej. Dzisiaj po każdej mszy świętej zespół charytatywny sprzedaje świece Caritas, natomiast nasi ministranci i lektorzy rozprowadzają sianko na stół wigilijny. Także dziś kwestują przy kościele przedstawiciele Hospicjum Świętego Łazarza w ramach kampanii Pola Nadziei. Zapraszam przedstawicielkę, by powiedziała do nas słowo.
Pochwalony Jezus Chrystus. Od trzydziestu dwóch lat jestem wolontariuszem w Hospicjum Świętego Łazarza, które otacza opieką chorych w ostatnim okresie życia. Staraniem całego zespołu medyków o bardzo wysokich kwalifikacjach oraz wolontariuszy jest dbanie i zapewnienie jak najlepszej jakości życia choremu, aby mógł żyć w godności do naturalnej śmierci. Stosowana jest medycyna paliatywna, zgodnie ze swoją definicją nie dopuszcza przyspieszenia śmierci, czyli eutanazji, ani stosowania terapii uporczywej, czyli przedłużaniem cierpienia, którego nie można złagodzić dostępnymi metodami.
Na wsparcie oraz godne odchodzenie w czasie choroby może liczyć nie tylko chory, ale podobne wsparcie otrzymuje również rodzina, która traci kogoś bliskiego. Nasze hospicjum obejmuje również opiekę chorych w ich domach. Chory ma kontakt z lekarzem, pielęgniarką oraz w razie potrzeby otrzymuje pomoc wolontariusza. Opieka ofiarowana chorym i ich rodzinom, również osieroconym, jest bezpłatna. Roczne koszty działalności znacznie wzrosły od roku ubiegłego. Narodowy Fundusz Zdrowia zapewnia około sześćdziesiąt procent i nie zwiększył finansowania, pomimo znacznych podwyżek dla pracowników medycznych z góry narzuconych. Jesteśmy na granicy utrzymania podopiecznych oraz domu wymagającego konserwacji i remontów. Zwracam się z prośbą o wsparcie po mszach do puszek wolontariuszy. Dobro czynione zawsze do nas wróci. Doświadczyłam tego, ponieważ zostałam dotknięta chorobą nowotworową. Do dzisiaj walczę z o funkcjo-, o funkcjonowanie z pomocą personelu medycznego i wolontariuszy, którzy niosą niezbędną pomoc w chwilach bardzo trudnych. Zachęcam do odpisywania również półtora procent od podatku w rocznym zeznaniu podatkowym. Z góry Bóg zapłać.
Dziękujemy za to słowo o hospicjum. Za tydzień nasza grupa niepełnosprawnych, niepełnosprawnych Bystrzaki prowadzić będzie przy kościele kiermasz przedświąteczny. Będzie można nabyć pamiątki wykonane przez nich własnoręcznie. W przyszłą niedzielę składka na tacę będzie jak co miesiąc kolejną składką inwestycyjną w całości przeznaczoną na remont okien, witraży i świetlików dachowych w kościele. W dzisiejszą niedzielę od strony zakrystii Akcja Katolicka rozprowadza ścienne kalendarze parafialne na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Są one cegiełką na trwający remont naszego kościoła. Zachęcamy, by się w nie zaopatrzyć i wspomóc wielkie dzieło remontu. Parafialny Klub Sportowy Jadwiga serdecznie zaprasza wszystkich na mikołajowy pokaz gimnastyczno-akrobatyczny dzisiaj o godzinie dwunastej w sali teatralnej. Także dziś jest możliwość nabycia przy kościele miodu. Prosimy o zgłaszanie w zakrystii chorych, których zazwyczaj nie odwiedzamy w pierwsze piątki, a którzy chcą przyjąć Komunię Świętą na Boże Narodzenie. Odwiedzimy ich w sobotę dwudziestego trzeciego grudnia. W Niedzielę Świętej Rodziny, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, odprawimy o godzinie dwunastej trzydzieści mszę świętą w intencji małżeństw, które w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obchodziły dwudziestopięciolecie lub pięćdziesięciolecie zawarcia sakramentu małżeństwa. Prosimy zgłaszać jak najszybciej w zakrystii lub kancelarii jubilatów, którzy zechcą wziąć udział w tej uroczystości.
Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy ostatnio odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Łucja Kun z ulicy Stachiewicza czterdzieści siedem, Elżbieta, Elżbieta Prawdzic-Witosławska z ulicy Krowoderskich Zuchów cztery. Natomiast za zmarłą tydzień temu świętej pamięci Monikę Obrok ze szpitala świętego Jana Pawła drugiego zostanie odprawiona w naszym kościele msza święta żałobna we wtorek dwunastego grudnia o godzinie piętnastej. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.